Three, two, one. Cut the ribbon, please. Thank you.
Wyzwanie przede wszystkim polegało na tym, że stopień złożenia naszego zakładu jest dość duży, a okres pandemii niczego nie ułatwił, dlatego że przez 3 lata zakład był od momentu powstania decyzji o otwarciu zakładu do tego momentu minęło 3 lata, intensywny czas pracy koncepcyjnej, umów z dostawcami, wielu rozwiązań, dlatego że nie jesteśmy tylko montownią, ale produkujemy, a większość sprzętu, który został tutaj zainstalowany, został zainstalowany pod nasze konkretne potrzeby. Mamy też dużą nadzieję na to, że uczniowie, studenci, którzy w tej chwili chodzą do szkół, w przyszłości będą naszymi pracownikami. Tym bardziej, że na ten moment zatrudniamy ponad 150 pracowników, natomiast w ciągu 2 lat zamierzamy ponad podwoić tą ilość do prawie 400.
No wiadomo, że nim dojdzie do <clears throat> procesu inwestycyjnego, to trwają przygotowania i te przygotowania są dość pracochłonne i długotrwałe. No, wymaga to wielu spotkań, uzgodnień, wydawanych decyzji różnego rodzaju. I tutaj firma rzeczywiście stanęła zawsze na wysokości zadania i wszystko, o co prosiliśmy, zawsze otrzymywaliśmy. Mamy doskonałe położenie. Musimy wykorzystać to, że leżymy przy drodze krajowej nr 13, przy autostradzie A6, w bezpośrednim sąsiedztwie Niemiec i ten potencjał gospodarczy powinniśmy wykorzystać.
Inwestują u nas poważni gracze, bo takim jest grupa cała KION. I to nas bardzo cieszy, bo te miejsca, które tutaj tworzą, to są miejsca z perspektywą, to są nowoczesne, czyste zakłady pracy, co jest dla nas bardzo ważne, bo chcemy chronić środowisko naturalne. I to są też takie firmy, które są prowadzone w sposób taki zgodny z społeczną odpowiedzialnością biznesu i to mnie bardzo, bardzo cieszy. Chyba jesteśmy w największym zakładzie pracy w zasadzie na granicy polsko-niemieckiej i jeszcze w dodatku z perspektywą. Naprawdę wielkie gratulacje dla wszystkich tych, którzy do tego się przyczynili.